W dwa tysiące dziewiętnastym roku Birmę odwiedziło ledwo ponad cztery miliony podróżników. Granicząca z nią Tajlandia przyciągnęła w tym czasie dziesięciokrotnie więcej spragnionych raju turystów. Przekraczając most przyjaźni na granicy tajsko-birmańskiej, wkroczyliśmy do kraju, o którym wiedzieliśmy naprawdę niewiele. Gdy lekko zdezorientowani przystanęliśmy tuż za budką strażnika, podbiegł do nas mały chłopiec i z zadziorną miną strzelił w Petera gumką recepturką. Schowane w cieniu sprzedawczynie owoców roześmiały się, unosząc przy tym zakryte żółtą mazią policzki. Znudzony strażnik poprawił wiązanie swojej spódnicy, splunął czerwoną śliną na przebarwiony już mocno beton i skinął głową, abyśmy ruszali dalej. Od pierwszego kroku na mianmarskiej ziemi wiedzieliśmy, że znaleźliśmy się w zupełnie innym świecie. Tego dnia mieliśmy bliski cel, położone zaledwie sto kilometrów dalej przy ujściu rzeki Saluin, Mulmejn. Zmęczeni upałem daliśmy namówić się na podwózkę z lokalną rodziną. Ruszyliśmy w kierunku Morza Andamańskiego, mijając po drodze liczne kontrole policji i wojskowe zasieki.
Z jednej strony słyszeliśmy dużo różnych opinii, że ciężko jest złapać autostopa od razu przy mieście granicznym, dlatego że momentalnie zawijają cię służby graniczne i wsadzają cię na najbliższy, najdroższy państwowy autobus, więc zdecydowaliśmy się ostro potargować i zabrać się z okolicznymi mieszkańcami do naszego pierwszego docelowego miasta, aby zobaczyć w ogóle, jak tutaj działa transport, i wygląda na to, że oni po prostu podwożą się tutaj na zasadzie autobusu. Po prostu jak dla mnie to ten samochód powinien stracić już miskę olejową z piętnaście razy. Kurzawa taka, że szczyt Woodstocku to przy tym nic. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale tu są takie wykroty, że poligon doświadczalny to przy tym jest mały pikuś. No mamy niezłego flaka.
Tak palmy ryż w dupie. Są krowy, te krowy nas dogonią.
My złapaliśmy gumę tutaj, a tamci złapali gumę tam.
Także tak, biedna Toyota już sporo wytrzymała. Kurde, ale jaka dojechana. Sztos. Ciekawe, co z zapasowym kołem, bo coś nie widzę.
Kiedy przekraczaliśmy most przyjaźni pomiędzy dwoma najbardziej roześmianymi państwami Azji Południowo-Wschodniej, podszedł do nas pan taksówkarz i <laughs> zaproponował przejazd za dość sporo dolców. Zrezygnowaliśmy z tego przejazdu, ale zdziwiło nas to, że kiedy zapytaliśmy, ile kilometrów jest do miasta, do którego jedzie, pan nas wyśmiał. I teraz już rozumiemy. Tutaj odległości pokazanej na mapie nie mierzy się w kilometrach, tylko w godzinach jazdy. Od pięciu godzin jesteśmy w samochodzie. Do pokonania mieliśmy około stu kilometrów i wciąż jakaś jedna trzecia drogi przed nami. Jak
Przyjadą nas, myślisz?
Myślę, że tak.
Patrz, patrz, tam się piorą. Tam się piorą.
O jest.
Krowy właśnie tratują uprawy ryżowe. Pan rolnik jest ewidentnie niezadowolony. O, idą.
Okay, I check for you this car, my friends.
Okay.
You don't have to pay anymore. Okay?
Thank you.
After that,
Złapaliśmy gumę, co było widać na poprzednich ujęciach. No i pani kierowca, znaczy pani nasza ogarniacz po angielsku powiedziała, że nie musimy z nią czekać. I złapała jakiegoś innego przejeżdżającego e, lokalsa, który powiedział, że weźmie nas do swojego samochodu, więc zmieniliśmy samochody. Tamci zostali z wymienianiem koła. E, powiedziała, że to jest nie problem. My powiedzieliśmy, że spoko, bo nawet i będziemy trochę szybciej. E, także dalej jesteśmy w drodze, mija już chyba piąta godzina, od kiedy jedziemy te sto kilometrów od granicy. No trzeba przyznać, że nawierzchnia tutaj jest bardzo wymagająca dla opon i zawieszenia samochodu. Oho, asfaltu było pięćset metrów, znowu ostre jak szpilki skały. Także klasyka.
Passat nie dał rady.
Passat, Passat chyba by poległ.